Już mała pomyłeczka. Chcę powiedzieć tak, witajcie. Przed świętami publikuję mniej. Mam taki okres wyciszenia. Ta melodia, jeżeli ktoś może rozpoznał, była na moim kanale już kilka razy w różnych formach. Jest ogólnie biorąc sprzed lat, może około 2 lat. I nazywa się Tęsknota ku spokojnej przyszłości. Ponieważ nastały teraz spokojne dni w moim życiu, a nie wiem, czy ktoś z was albo uwierzy, albo <laughs> powiedzmy doceni, ile czekałem na dni spokojne, a po nich spokojne do wypoczynku noce. Obojętnie, czy śpię, czy się czymś zajmuję, ale po każdym dniu spokojnym, no, mam dobrą, spokojną noc. 15 lat czekałem na spokojne, dające się po ludzku przeżyć dni. I tak, no aha, no i no, także pasuje, prawda? Pasuje ta moja, ten temat muzyczny, ta moja kompozycja. I chciałbym ją przypomnieć, jeżeli pozwolicie.
No, więc ze wstępem, z zakończeniem. I to jest całość. Ja jestem bardzo zadowolony z tej mojej muzyki. Nie tak bardzo z tego, jak powiedzmy w tej chwili zagrałem, no ale z jakimiś tam odgłosami brzęczenia strun na przykład, czy w niektórych momentach może długimi przerwami, prawda? Nie ukrywam, że ja nagrywam to często <laughs> taki spięty się czuję. Na pewno wiele, wiele razy luźniej się gra i swobodniej, kiedy bez nagrywania gram. No ale w każdym razie, ale jestem wdzięczny wam wszystkim za posłuchanie i dużo szczęśliwego czasu wszystkim. Wszystkim życzę. Pozdrawiam wszystkich.